Dzień dobry wieczór, z tej strony Gubal. Zapraszam Was do oglądania następnego odcinka. Dzisiaj idziemy uratować Anię. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Mhm. O, teraz są inni przeciwnicy. Ale musimy się do tego przyzwyczaić, że e, na koszmarze i na piekle już się zmieniają przeciwnicy.
Jestem przeciążony.
Już nie są ci sami. O, proszę bardzo. Moi ulubieńcy. Jedyne, czego bym nie chciał, to oberwać od nich. Kolejna runa Amn.
Nie mogę nieść więcej.
Tak, kupiłem sobie cały plecak man, many.
Za mało many.
No i w taki sposób to się załatwia.
Jestem przeciążony.
Mm. Mam trochę jeszcze chipsów między zębami i tak dziwnie mi się mówi <laughs> do mikrofonu. Staram się mówić wyraźnie, a wiecie, jak to może być z chipsami, nie? Oni będą zamrażać. <clears throat> Dobra. Nie musimy się tak za bardzo martwić o mikstury. Ale też musimy ich pozabijać.
Potrzebuję many.
Zbroja płytowa. Jakby była dobrej jakości, byśmy mogli się zacząć zastanawiać. Wybuch zwłok jest o tyle ciekawy, że nie trzeba się skupiać, żeby trafić przeciwników. Po prostu są blisko, to zabijamy.
Nie mogę nieść więcej.
Są daleko, to nie zabijamy. <laughs> Cała filozofia, nie? O kurczaki. Eee, Potek życia nie chcę się pozbywać z tego względu, że te super poty leczenia bardzo nam się przydają na, przydadzą na starożytnych, bo te zwykłe nie wiem, czy tam sobie poradzą.
Jestem przeciążony.
O kurczaki. A, no oczywiście mu, musieli się te, trafić ten elitarny.
Potrzebuję.
O, no, no to fajnie trafiłem.
Dwie elity, proszę bardzo. O, to było bardzo mądre. Ale mamy płytowy pas, czyli to będzie Sigona. Nie pamiętam jakie o, to daje bonusy, ale zaraz się dowiemy. Sigona na ogień, który mamy na ogień, ale tutaj też mamy na błyskawicę. I co nam da, jak e, założymy sobie pas Sigona? Wykradanie życia plus sto dwadzieścia pięć obrona. Nie no, obrony za bardzo nie potrzebujemy. Fajnie, że nam wypadło, ale no niestety nie przyda nam się pełnego wzmocnienia. Nie no, wezmę. Nie to. Many i pełnego wzmocnienia. Bardzo dobrze. O, zbroi nie mamy. Powiem wam szczerze, że pograłem sobie na sezonie w Diablo trzy, wbiłem siedemdziesiąty poziom i nagrodę chciało mi się grać. No, nie, no, no niestety, tak mam w Diablo trzy ostatnio. Na, y, może nawet nie ostatnio, przez grube ostatnie dziesięć sezonów. <laughs> Włączam, wbiję, y, wbiję ten siedemdziesiąty, zdobędę set i, i nie chce mi się grać. I to by było na tyle z mojej gry. Bojowy widelec, co ty masz? Nie będziesz miał nic ciekawego. Laska i o. Zamieć. To nie będziesz za dużo warta. Bo eteryczna w dodatku. Klinga. Nie no, mamy super różdżkę, to nawet nie patrzymy na pozostałe bronie, bo tak to by można było patrzeć na, na to, czy daje e, Jari. Można by było patrzeć na to, czy daje jakieś many, czy tam inne, może odporności jakieś, ale skoro mamy tak mocno ofensywną różdżkę, to, to nie, to sobie odpuścimy.
Wybuch zwłok, no po prostu wszystko.
Potrzebuję ma...
I nic więcej nie potrzeba. Ale powiem wam szczerze, że fajnie to wyglądało. Sami wchodzili, kurde. Lanca. Cztery slotowa. No, też się nam nie przyda. Coś czuję, że tu już jesteśmy blisko Ani, bo zrobiliśmy dość duży zakręt. Ale to wcale o niczym nie musi świadczyć, po prostu mam takie przeczucie. Dobra, czas przyzwać sobie golema świeżego. Co chwilę będą trzaskania drzwiami, bo... Bo tak. <laughs> Co mogę innego powiedzieć, no. Nic na to nie poradzę. Po co ja wypiłem tą manę? Nie, niechcący wcisnąłem guzik.
Potrzebuję.
Maska śmierci. No właśnie, maska śmierci. Ciekawe, ile to ma obrony. osiemdziesiąt cztery. No, Ord Sol by mógł być ciekawy, ale dzięki umowi to zaczynamy się zastanawiać, czy do tego hemu aktualnego nie wrzucić. Bo Ord Sol to ma tam chyba trzydzieści na błyskawice, jak się nie mylę. A z umem będziemy mieli tam chyba piętnaście na wszystko, nie? Więc jest drobna różnica. W, że tak powiem, w wybuchowy sposób uratowaliśmy Anię. Mm, super leczenie już nie będę brał. No ta, dobrze, sprawdzimy sobie, co to jest. Dobra, najpierw tą partyzanę. Fajne, fajne. Ale niestety. Teraz tą zbroję płytową. To się sprzeda, nie? Zimno ogień. Tutaj mamy błyskawicę szesnaście, byśmy to stracili. Na ogień byśmy stracili jeden, ale na zimno byśmy zyskali piętnaście.
Mm. No, dwa razy więcej obrony, trochę do życia, zwiększona szybkość odzyskiwania równowagi, ale patrzymy na odporności. No, powoli pozbywamy się odporności na błyskawice. Tak to. Dobrze, yy, będę musiał to przemyśleć. Yy, muszę sprawdzić yy, progi jeszcze na odzyskiwanie równowagi.
A wie. Dobry wieczór.
Jak sprawdzę progi na odzyskiwanie równowagi, to wtedy będę wiedział, yy, czy,
W czym mogę pomóc?
yy, czy się jej pozbyć. Chociaż nie wiem, czy kurde odzyskiwanie równowagi u nekromanty będzie takie ważne. Na Helu może się trochę przydać, bo tam nas będą co chwilę wytrącać z równowagi. I tak do końca teraz nie wiem. Mamy cztery amny, mamy trzy amny. Dobra, to niech na razie sobie zostaną, bo no faktycznie jedno wykorzystaliśmy. Yy, odporności nam trochę wzrosły.
Dzięki wielkie.
No co mi tam dałaś? O Boże. Ale czternaście wszystkie odporności. Jakby jeszcze były jakieś ciekawe umiejętności, to można by było pomyśleć, bo tak to byśmy zrobili yy, slot i nie to, nie to, żebym wrzucił tutaj umna, bo to by była trochę yy, strata. Ale wrzuciłbym brylant i naprawdę odporności by były niesamowite, tylko no niestety nie ma żadnych umiejętności. No Ania po prostu y, za uratowanie ci życia nie postarałaś się. O, to, to już jest lepsze. A to kosztuje tylko dwadzieścia jeden tysięcy, no prawie dwadzieścia dwa tysiące. I nawet tyle mnie nie cenisz, no. Nawet tyle nie wyceniłaś swoje życie. Masz tutaj przedmioty warte dużo więcej, a mnie da jakiegoś śmiecia. O, żółte to ci dam. <laughs> Nital Haka teraz nie będziemy robić. Myślę, że sobie zrobimy jakoś później. O Boże, co ja robię? Hmm. Przejścia nie znaleźliśmy. Możemy sprawdzić tam na dole. Mogłem sobie kupić manę, pewnie zaraz będę się wracał. Ten piąty akt jest taki niewygodny pod tym względem, że nie ma jak za bardzo przerwać, bo przerwę to są muszę się przybijać przez całą lokację od nowa. Jest to dosyć męczące.
A żeby tak wyłapywać po kolei wszystkie lokacje, znaczy te W P ki, no tracę niemiłosiernie dużo czasu. A nie chce mi się tyle tracić czasu. Mamy pięćdziesiąty siódmy level. Zobaczmy, może tam będzie przejście. Nie będzie, chyba. Wigor by się przydał. No i teraz to jest tak, mam odkrytą mapę i mam przyzwyczajenie, że y, po prostu czuję się bezpieczny, bez odkry-, odkryta mapa to będzie czysto, nie? A teraz mam wszy-, wszystko od nowa i znowu trzeba to bić wszystko. Nie lubię tego, no ale co zrobić, no. Nie mam nieskończonego czasu, tak to bym sobie usiadł, nagrał wszystkie odcinki, znaczy z danego aktu i po prostu jeden akt bym robił i tyle po sprawie. Może jakoś tak to będę próbował zrobić. Ja sobie usiądę porządnie i będę nagrywał po prostu aktami. Skończę jeden akt, to mam czas wolny. Mana, super leczenie. A teraz to leczenie leci i leci. Uskrzy-, uskrzydlony hełm. To to nie, to to nie. Nie. Gdzie będzie to przejście? Może tutaj na dole gdzieś. Zaraz się przekonamy. Naręczny kolec. Niepotrzebne nam to w żadnym wypadku. Wielkie berło. Może być trochę warte. No nie będzie ani grosza warte. Znaczy no jakiegoś tam grosza będzie warte, ale nie takiego, żeby mi się to opłacało trzymać. Wybuch zwłok, nieoceniona y, pomoc u nekromanty. No tym wybuchem zwłok to my będziemy... To nam grę zrobi na helu, coś tak czuję.
Yy, prawdę mówiąc, na single playerze nigdy nie grałem nekromantą, yy, znaczy grałem nekromantą, tylko nigdy nie doszedłem do poziomu hell. Jakoś nigdy nie miałem motywacji. No i powiem wam szczerze, że za bardzo nie wiem, jak to się zgra. Bo wiecie, na multiplayer, no to kurde, zaraz macie cały ekwipunek, bo to tam... Nie wiem, ja mam przynajmniej takie szczęście, że ostatnio jak wchodzę na multiplayer, sobie utworzę grę publiczną, to zaraz ktoś dołączy, wrzuca mi cały ekwipunek i, i tyle z mojego zbierania, bo od razu wszystko dostaję. Znaczy nie, że tam perfekcyjnie jestem ubrany, ale wiecie, no wszystko, co mi jest potrzebne na start, żeby sobie świetnie radzić na helu, znaczy świetnie, w sposób taki uczciwy, nie? Dobra, pozbierajmy, co możemy unieść i, i idziemy to sprzedać, bo nie mamy many. A czemu sprzedamy? No bo przy okazji idziemy do sklepu, no zawsze coś będzie, prawda? No, jakby to był multiplayer, to bym sprawdzał te kryształowe miecze, czy przypadkiem nie mają czterech slotów. Kapliczka wytrzymałości. No i co? Nie będziemy już dawać wybuch zwłok, bo mamy pięć metrów. Będziemy dawać yy, ścianę z kości. W ogóle jak wyjdę na ten hell, to zobaczymy, jak sobie będę radził, bo jeśli sam wybuch zwłok wystarczy, bo powiedzmy wystarczy, że tylko zabiję pierwszego i później będzie bach, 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 bach i wszystko leży, no to będę inwestował raczej w wybuch zwłok, żeby to miało jak najszerszy promień, prawda? Może włączę sobie hardcora i będę próbował grać na hardcorze. Znaczy od nowa, wiadomo, że od nowa włączę sobie hardcora, yy, nekromantę i spróbuję pójść yy, sobie w przywołanie. Jestem bardzo ciekaw, jakby to było, że tak od początku, tak jak tutaj oczywiście, że od początku gram włócznią z kości, powiedzmy, że tak skończę, bo wydaje mi się to solidnym wyborem, to spróbuję sobie po prostu tak zrobić pod wybuch zwłok, nie?
Znaczy pod wybuch, pod przywołanie, albo wiadomo, że jak będę miał przywołanie, no to automatycznie już będę miał wybuch zwłok, nie? O, od dol. Do czego był tam potrzebny dol? Napełnienie. A. Mam takie dziwne wrażenie, że dol do czegoś był potrzebny. D-, e, e, ten, do różdżki. Boże, ja nie pamiętam jakie... Ja tyle czasu, kurde, mówiłem, że będę szukał do różdżki, nie? A nie, mamy dola. To mamy teraz drugiego dola. E, to coś my tam jeszcze potrzebujemy, tylko teraz nie pamiętam. A będę musiał sprawdzić poza odcinkiem. No tak, no przecież kurde, zapomniałem, że my możemy zrobić to słowo runiczne dla nekromanty. E, do różdżki. Aha, tak mnie chłopak zamrażał, że nawet nie mogłem użyć umiejętności. Kurde. Znaczy, y, możecie się tak patrzeć i śmiać, y, czemu wszedłem. Y, myszka mi uciekła. Znaczy, ja nie wiem jak to wytłumaczyć, no gram w okienku i po prostu mi czasami myszka ucieka. I, i kursor. I to tak czasami denerwuje. Właśnie się głównie boję przez to nagrywać ten na, na hardkorze, bo wyskoczy mi myszka z okienka i będzie kłopot w jakiejś decydującej walce, nie? I będę miał kłopot. Tutaj znajdziemy W P K i kończymy, bo już mamy dosyć dużo czasu nagrania, już jest ponad dwadzieścia minut. A niestety to przebijanie się tutaj to będzie trochę męczące. Jeszcze jakby chłopak chciał wycelować tam, gdzie ja próbuję wycelować, to by było fajnie.
Za mało many.
To za mało many, to jak skończę nekromanty, to po prostu chyba wydrukuję sobie ten tekst i powieszę na ścianie. <laughs> Za mało many. Ty jeszcze żyjesz po dwóch wybuchach, kurczę?
O, mamy W P K, jak na zawołanie. No i świetnie. No, no to weźmiemy na sprzedaż. No to ja Wam dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia. Pamiętaj zostawić łapkę w górę, subskrypcję, jeśli Ci się podobało. Na razie.